Dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym filmie przedstawię Wam rolę wody oraz jej znaczenie u tych drobiów. Niby nie jest gorące lato, że tak bardzo potrzebują, ale to nie znaczy, że zimą także całkowicie jej nie potrzebują. Więc siadam na drabinę i zapraszam Was do oglądania. Więc zacznijmy od tego, że woda stanowi aż od 60 do 80% ciała ptaków w zależności od wieku i wagi tego zwierza. A jajka zawierają około 65% wody, więc taka kura musi dużo pić, żeby takie jajko zrobić, bo ponad połowa jaja to woda. Woda bierze udział również w wielu procesach, na przykład w regulacji temperatury ciała oraz w procesach metabolicznych. Na niedobór wody najbardziej, znaczy niedobór wody najbardziej szkodzi małym kurokom, takim pisklakom, a dużym kurom tak. Brak dostępu do wody u starszych kur trwający dłużej niż jeden dzień może powodować różne nieodwracalne zmiany w organizmie, na przykład uszkodzenie pracy nerek, nagromadzenie się kwasu moczowego we krwi i narządach wewnętrznych oraz spowalnia transport jedzenia z wola do dalszych odcinków przewodu pokarmowego, przez co takie ptoki słabiej rosną i może też zostać wstrzymana produkcja jaj. Co nie? Ty potwierdzasz? Potwierdza, kiwnęła głową. <laughs> Dużo również też zależy od jakości wody. U mnie na przykład jest ze studni i ma różne minerały. I jeszcze co do jakości wody, to należy myć poidła, żeby nie nagromadzały się bakterie. I ogólnie woda jest najważniejszym składnikiem pokarmowym u tych kuroni, bo bez niej to nie wyrośnie i joj nie będzie. Więc takie proste podsumowanie również musi być dobrej jakości.
I to będzie na tyle. Dziękuję bardzo za uwagę. Co tam sowa? Jak głową mochasz na prawo i lewo. <laughs> Może i ten film nie był za bardzo obszerny, ani profesjonalny, ale to miało być takie coś jako przypomnienie dla innych hodowców, żeby nie zostawiali takich kuroni bez wody. A latem to już tym bardziej, bo jeszcze zimą to tak bardzo nie pije dużo, ale i tak trzeba. I czyścić te poidło. Co nie gołębica? Co ty robisz? Smakuje ci kamera. Co powiesz? Co ty tam dziubiesz? Gołębica się zgadza. Również. <laughs> Co tam chałupa? Napruszyła. Popili i poszli. Więc to będzie tyle w dzisiejszym filmie. Zawsze sobie na luźno głupoty gadam. I tak ciężko się przestawić na takie tematyczne rzeczy. Ale czasami też trzeba coś poważnego nagrać. Nie tylko się żartować z nich. Co nie gołębice? Już gdzieś wodę wylali. Była wcześniej w misce. Więc do zobaczenia w kolejnym filmie. Różne nieodwracalne zmiany w organizmie. Jednym.